Dobra, dzisiaj moja reakcja na kurwa przemianę Winx nową z reboota. <laughs> Czy ja coś widziałam wcześniej? No, były leaki, ale te przemiany nie były dokończone. Flora miała najlepiej dokończoną. Co? W ogóle wstałam niedawno, 5 minut temu. <laughs> Będzie fajnie. Ta przemiana była chyba najbardziej skończona na leakach, ale nie do końca. No i widziałam tylko reakcję takiej na Instagramie, ale zakryłam dół, bo tak ekran był podzielony dziwnie. I słyszałam tylko muzykę, która jest chujowa, od razu mówię. No i co? No, puścimy sobie, nie? Dobra. Najpierw obejrzę jakby całość, a później będę zatrzymywać jak coś. Ale dzielska.
Together we're stronger, we're one of a kind. Yeah, we're the wings, you ready to fly? Spreading our wings and we shoot for the sky.
<laughs>
The wings, we together, we're gonna live like this forever.
O kurde. <laughs> To nowe logo jest... <laughs> Nowe logo jest bardzo zabawne. W sensie fajne. Mam takie, nie wiem, fajne ma kolory, ale dobra. <laughs> Śmieszna jest ta scena. Po co te paprotki w tle? Nie wiem, dziwnie. W sensie ja mam wrażenie, że całkiem niepotrzebnie jest ten element, że ona na tych jakichś właśnie linach się wije, chyba że będzie, nie wiem, jakąś atletką, albo będzie coś tańczyć. Ale no w zwykłej serii to po prostu używali zwykłej serii. No ale chyba w innych przemianach w poprzednich sezonach to używali po prostu efektów takich, że nie z tła. One miały interakcję z tymi żywiołami. Nie wiem, jakaś kurwa zjebana ta przemiana. W sensie, nie wiem. Trochę bez sensu, że ona się wije na tym. Sam design.
Nie wiem, podoba mi się trochę skrzydła. Te buty są dziwne, ale tak to jest dość fajne. No bo to miała być ich pierwsza przemiana, więc... <clears throat> No, jak oceniam tą przemianę, kurwa? 5 na 10 niech będzie. No, to moja opinia.